Brama. Zbudowała mur wokół siebie. Wielki, średniowieczny, z fosą. Nikomu nie pozwoli się już zbliżyć do siebie, zranić. Nie chce czuć odrzucenia, porzucenia, poczucia, że jest niewystarczająca, że tamta jest lepsza, że ona umie, że któraś lepiej gotuje, lepiej wygląda. Postanowiła, że odgrodzi się nie tylko od świata, ale przede wszystkim od ludzi. Już nikt mnie więcej nie skrzywdzi. Nie dam się. Była zadowolona ze swojego postanowienia. Cieszyła się jak dziecko, że w końcu będzie bezpieczna. Zapomniała jednak, że zbudowała również bramę, którą można było otworzyć miłością, zrozumieniem, akceptacją, dobrem. Jej dusza, jej serce potrzebowało światła, a wysoki mur blokował wszystko, co złe, ale też co dobre. Na szczęście została brama. Nieśmiało więc ją uchyliła, bo nie umiała żyć w ciemności, a światło zaczęło leczyć jej duszę i złamane wielokrotnie serce. Moi drodzy, zapraszam Was do obserwowania mnie na innych portalach społecznościowych.